Gloria victis. Chwała zwyciężonym. Taki tytuł nosił kolejny historyczny projekt Miejskiej Biblioteki Publicznej w Łomży. W sto sześćdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego chcieliśmy przypomnieć to ważne wydarzenie historyczne i zaakcentować jego lokalny kontekst. W naszej kulturze narodowej Powstanie Styczniowe, pomimo tragicznego zakończenia, zajmuje szczególne miejsce. Powstańcy tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku byli ostatnimi żołnierzami pierwszej Rzeczpospolitej walczącej o swoją wolność i niepodległość. Trudna historia i bolesne doświadczenia były źródłem siły i wytrwałości w walce o niepodległość późniejszych pokoleń Polaków. Legenda i etos Powstania Styczniowego legły u podstaw odrodzonej Polski, a poświęcenie powstańców doprowadziło do odrodzenia naszej państwowości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku.
Dzięki środkom otrzymanym z programu dotacyjnego Niepodległa nasza biblioteka ma okazję realizować projekt Gloria victis – Powstanie styczniowe na ziemi łomżyńskiej. Podstawową ideą tego zadania jest upamiętnienie przypadającej w tym roku sto sześćdziesiątej rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego, tego jednego z najbardziej krwawych zrywów narodowych w Królestwie Polskim.
Nasza biblioteka działa wielopłaszczyznowo. Organizując nasze przedsięwzięcia, bierzemy pod uwagę potrzeby użytkowników, różnych użytkowników, zarówno osób starszych, niepełnosprawnych, jak też i młodzież. Tak jest i tym razem. Do współpracy zaprosiliśmy seniorów z klubu Senior Plus oraz młodzież z zespołu szkół akademickich. Nasz projekt przeszedł najśmielsze oczekiwania. Otóż za nami do tej pory trzy wydarzenia. Byliśmy na spacerze w czerwcu z historykiem panem Adamem Sokołowskim na tak zwanej Mokrej Łączce, w miejscu straceń powstańców.
W ramach współpracy Muzeum Północno-Mazowieckiego z Miejską Biblioteką Publiczną w Łomży, która realizowała projekt związany z Powstaniem Styczniowym Gloria Victis, odbyliśmy spacer na jedną, na jedno z miejsc związanych z Powstaniem Styczniowym. Jest to tak zwana Łączka przy szosie Zambrowskiej w Łomży. Jest to miejsce, w którym wieszano i rozstrzeliwano powstańców styczniowych, powstańców łomżyńskich, a później w tamtym miejscu właśnie łomżyniacy postawili pomnik, wcześniej stawiali krzyże upamiętniające, z czasem trwały pomnik został postawiony, który stoi tam do dzisiaj i dlatego w to miejsce się udaliśmy razem z uczestnikami projektu, gdzie uczciliśmy ofiary, a także wygłosiłem krótką prelekcję, taki mini wykład o powstaniu styczniowym w Łomży i w naszym regionie. To jest to tyle ważne, że to miejsce jest jednym z najważniejszych miejsc właśnie związanych z powstaniem styczniowym w naszym mieście, dlatego że tam ta łączka tak zwana jest nasiąknięta też krwią powstańców, a jednocześnie cały czas, co roku, od tamtej pory postawienia tego pomnika w roku tysiąc dziewięćset szesnastym, Łomżyniacy spotykają się rokrocznie i w rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego składają kwiaty. Następnie udaliśmy się na, do innego ważnego miejsca, na zabytkowy historyczny cmentarz łomżyński i zapaliliśmy znicze, odwiedziliśmy groby i pomniki związane z powstańcami styczniowymi, z powstaniem styczniowym, ale także z powstaniem listopadowym, z uczestnikami, łomżyńskimi uczestnikami wojny roku tysiąc dziewięćset dwudziestego, wojny z Rosją bolszewicką, a także odwiedziliśmy groby łomżyniaków, którzy zaangażowani byli w działalność patriotyczną, spiskową, niepodległościową w okresie zaborów.
Pokazało nam, jak ważna jest pamięć o powstańcach styczniowych oraz o ich czynach.
Ludzie, którzy ginęli za przyszłą Polskę, byli w naszym wieku. Byli straceni na mokrej łączce, na której złożyliśmy kwiaty oraz oddaliśmy honory dla ich pomnika. Osoby, które tam zginęły, nie miały szans, żeby wygrać to powstanie. Nie miały dostępu do broni, ani nie, mia- nie miały też dostępu do zasobów. Tak więc powstanie nie miało prawa bytu, a mimo to oni walczyli z nadzieją w sercu na lepszą Polskę.
Jestem emerytką już w podeszłym wieku, ale młoda jeszcze duchem. Bardzo chętnie się integruję z młodszym pokoleniem, z ludźmi. Biorę udział w projekcie zorganizowanym przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Łomży Gloria Victis, Powstanie Styczniowe na ziemi łomżyńskiej. Bardzo interesujący projekt, który się cieszy bardzo dużym zainteresowaniem. Na przykład byliśmy w tym projekcie na Mokrej Łączce. Jest to miejsce pamięci straceń wielu ludzkich żyć. Tam wspólnie z młodzieżą złożyliśmy kwiaty pod pomnikiem, zapaliliśmy znicze. To było bardzo duże przeżycie dla nas i dla wszystkich tam przebywających.
I tam, gdzie jest sztandar, ja staję się, staram się z tą młodzieżą, jak gdyby, żeby ten sztandar ich prowadził, tak? Że sztandar to nie jest jakaś zwykła chorągiew, tylko to jest symbol, tak? Bo jest orzeł, tak? Symbol narodowy, są barwy narodowe, biało-czerwone, ale do tego mamy barwy jeszcze i nazwy regionalne. Bo też, żeby było te przywiązanie. No i tutaj ta łączka nasza, yy, gdzie byliśmy pierwszy raz. No ja nie jestem łomżyniakiem, bo jestem Lubuszaninem, no ale ja wiedziałem, że tam coś jest. I po trzydziestu latach bycia w Łomży, tak, po trzydziestu jeden, dopiero tam pierwszy raz byłem. Ja byłem zdziwiony, że te miejsce, a przecież tam, przecież Państwo żeście prowadzili yy, taką fajną prelekcję, żeście mówili, ile tam zginęło. Tam to była, to była ściana straceń, tak, to była taka ściana jak w Auschwitz.
Miejsce straceń, tak.
Jeżeli nawiązujemy do, do tego tutaj ładnego stwierdzenia, co Pani przed chwilą powiedziała, do tego hasła, to jest właśnie to. Przypominać, ale też budować. Na tej bazie budować to, żeby ta młodzież wiedziała
Bo ci zwyciężeni przyczynili się do tego, że dzisiaj jesteśmy niepodległym krajem.
do tego, że oni gdzieś krajem, tak, że dzisiaj sobie chodzimy swobodnie, chodzimy sobie, sobie, mówimy w języku polskim przede wszystkim, a nie rosyjskim i niemieckim, chociaż y, uczono mnie kiedyś zawsze, że język wroga powinno się znać. Człowiek, tak jak ja, prawie ma sześćdziesiąt lat i ja, mi się dopiero oczy otwierały. Ja wiedziałem, że było gdzieś tam powstanie styczniowe, listopadowe, ale to więcej z literatury.
Natomiast jeżeli chodzi o ten, o ten wątek typowo wojskowy, typowo takie zsyłki i tak dalej, to nikt o tym nie mówił, no bo się, jak to się mówi w dawnych czasach, w tym tak zwanym P R L-u nie mówiło, że Rosjanie wywozili, tak, albo myśmy walczyli z Rosjanami, tak, mieliśmy jakieś tam sukcesy. Oczywiście wiadomo, że powstanie styczniowe skończyło się klęską, ale to tylko militarną, natomiast nie mentalną, tak?
To wzmocniło nawet.
To, to, to budowało dalej, żeby był Piłsudski, tak?
Tak.
No tak.
Dlatego ta ofiara była potrzebna, żeby przypomnieć, żeby nie zapomnieć o, o tym, że jest się Polakiem, że ma się swoją tradycję, że ma się swój język i swoją kulturę.
Tak, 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 tak. Dlatego, dlatego tutaj fajnie, że, że nasza szkoła w tym uczestniczy.
dwudziestego pierwszego września gościliśmy w naszym mieście panią profesor Annę Kieżun z Uniwersytetu w Białymstoku, która to przyjechała do nas z bardzo interesującym wykładem na temat motywu Powstania Styczniowego w literaturze i sztuce. Młodzież oraz przybyli na ten wykład y, słuchacze z zainteresowaniem, zaciekawieniem słuchali tego, o czym opowiada pani profesor. Trzeciego października byliśmy w klubie Senior Plus, gdzie pan Tomasz Szymański, historyk z Muzeum Przyrody Dwór Lutosławski w Drozdowie, mówił o konsekwencjach Powstania Styczniowego po jego upadku, o zesłaniach, o represjach, jakie spotkała ludność naszych ziem.
Szanowni Państwo, jesteśmy w klubie Senior Plus w Łomży, gdzie odbędzie się wykład poświęcony bardzo ważnemu okresowi w naszej historii, mianowicie traumie, która towarzyszyła Polakom po upadku Powstania Styczniowego. Ja nazywam się Tomasz Szymański, jestem historykiem i zgromadzonym dzisiaj w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej na ulicy Nowogrodzkiej gościom opowiem o tym bardzo ważnym, istotnym czasie, kiedy Polacy musieli przezwyciężyć wiele trudności związanych z klęską Powstania Styczniowego. Syndrom Matki Polki, okres związany z pokonywaniem wielkich zapędów rusyfikacyjnych, to jedne z wielu wątków, jakie dzisiaj poruszę. Myślę, że w roku, kiedy świętujemy kolejną rocznicę Powstania Styczniowego, warto ten temat poruszyć, dlatego użyte w tytule mojego wykładu słowa „gdy umilkły strzały” są bardzo wymowne, ponieważ gdy skończyły się walki, rozpoczął się kolejny okres zmagań o polskość i o niepodległość. Więc gdy świętujemy też jedenastego listopada nasze święto niepodległości, to warto wrócić do daty tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy. Te dwie daty, tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy i tysiąc dziewięćset osiemnaście, są bowiem bardzo blisko ze sobą związane.
Jestem przedstawicielką seniorów i brałam dzisiaj udział w wykładzie zorganizowanym z, przez Bibliotekę Publiczną z projektu Gloria Victis na temat powstania styczniowego i wydarzeń, które zaistniały w rejonie Łomży i okolicach Suwałk, Augustowa. Miałam informacje ogólnie o powstaniu styczniowym, ale w szczegółach dotyczących rejonów Łomży, no nie wszystkie te rzeczy były dla mnie znane.
Chciałam się podzielić swoimi uwagami odnośnie tych naszych spotkań właśnie, które organizuje biblioteka. Są bardzo, że tak powiem, pouczające i ciekawe, ponieważ dowiadujemy się, że każdy dom, każda wieś, każde miasto ma tyle historii, że naprawdę warto po prostu poznać. I to, co dzisiaj usłyszeliśmy, że okazuje się, że Łomża ma swój udział w powstaniu styczniowym, Łomżanie, ludzie z tej okolicy, z tych terenów. A jak wiadomo, że znając swoją historię, łatwiej nam patrzeć w przyszłość. Także jestem zadowolona ze spotkania i uważam, że są bardzo pouczające i potrzebne te spotkania, zarówno dla seniorów, jak i dla młodych.
No, w imieniu tutaj Zespołu Szkół Akademickich yy, chciałbym serdecznie podziękować Państwu za zaproszenie nas na, do udziału w tym programie. Yy, na pewno jeszcze będziemy korzystać z tego i z następnych. Yy, jesteśmy zaszczyceni, że to akurat my, że aż taka ilość tutaj i że nasza młodzież i po prostu no, serdecznie, serdecznie, serdecznie dziękujemy i liczymy na więcej. Oczywiście w zamian zapraszamy Was tutaj zawsze, żebyście szerzyli tą wiedzę historyczną wśród naszej młodzieży, ale też dorosłych, bo, bo też im tej wiedzy potrzeba.
Projekt Gloria Victis – Powstanie Styczniowe na ziemi łomżyńskiej przechodzi do historii. Mam nadzieję, że był cennym wydarzeniem edukacyjnym, ale również stworzył okazję do dialogu międzypokoleniowego. Pragnę podziękować uczestnikom i wszystkim, którzy ten projekt realizowali oraz osobom udzielającym pomocy i wsparcia. Gorąco dziękuję seniorom z klubu Seniora Senior Plus wraz z kierownik panią Martą Kopeć. Dziękuję partnerowi naszego projektu, Zespołowi Szkół Akademickich Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych w Łomży oraz dyrektor szkoły pani Barbarze Aleksandrze Turek. Wspaniałej, niezawodnej młodzieży w mundurach z tejże szkoły. Wychowawcom i pedagogom szkoły akademickiej Agnieszce Cieśnik, Andrzejowi Skołozdrzy i Andrzejowi Zwierciadłowskiemu. Dziękuję młodzieży z trzeciego Liceum Ogólnokształcącego imienia Żołnierzy Obwodu Łomżyńskiego A K w Łomży. Podziękowania te składam na ręce pani dyrektor, zawsze życzliwej Katarzyny Życzkowskiej.
Wyrazy podziękowania kieruję do prelegentów. Pani profesor Anny Kieżuń z Uniwersytetu w Białymstoku, do Adama Sokołowskiego, kustosza Muzeum Północno-Mazowieckiego w Łomży oraz do Tomasza Szymańskiego, reprezentującego Muzeum Dwór Lutosławskich w Drozdowie. Dziękuję artystom Magdzie Sinow i Dariuszowi Szadzie Borzyszkowskiemu.